Witam serdecznie z tej strony Fuli.
Dzisiaj już nie mogę, bo pierdolę się kolegę.
Wróciłem z pracy dziewięć godzin.
Dzisiaj ze mną jest Mateusz Sowa, Marcin Fułek.
Pracowałem dzisiaj, jarałem się pocą, a ja dla was nagrywam relację. Cóż za youtuber, dajcie łapkę za to.
Gościnnie.
Zaczynamy relację, tam zaczyna w tle Patryk Play Games.
Oby, powiem wam, że twojej opony dość nie, bo dość mocno Ej, stary, jeszcze nikt nie, nie doświadczył pracy.
Ze mną tam był Mateusz Sowa i także Mateusz Bubul.
Nikt nie wie.
No było ciekawie, czwarty kwalach, słaby wynik na mnie, ale teraz Fuli zaczyna swoje taktyki dzikie, czyli zakładam twardą mieszankę na pierwszy stint.
No. Sakra, tak długo to jeszcze nie było. No.
O, wyłączam tam chyba trak-, trakcję, wyłączam tak, pyk, pyk.
Jak, jakie opony? Fułek, jakie opony wziąłeś?
Full, jakie opony wziąłeś?
Ja też twarde.
Pytanie.
No mogłem wziąć miękkie, to większa strategia, ale dobra.
A ja wziąłem twarde. Inne strategie mają, mieli inną, będą mieć inną, jeśli będziecie widzieć.
I tak jakieś punkty, maksymalnie piąte miejsce. No.
Gdyż będą mieć miękkie opony wokół. Ja wiedziałem, że będzie dużo zamieszania, dużo walki, gdyż każdy może mieć inne tempo.
Jeszcze jak ten, jak ten skończy to
Ktoś, co był na mokrym silny, może być słaby na suchym, więc
Nie, nie, to już nie kariery.
Karierę to on już skończył.
ja wolałem nie ryzykować na miękkich mieszance i, i zaryzykowałem i dałem pewną, twardą, która wytrzymuje dwa trzy okrążenia dłużej niż miękkie i dzięki temu można w pit stopach wyprzedzić rywala.
Nie wiem, czy polecamy Mateusza e, ten Fuliego. E, Fuli.
Pierwszy oczywiście Marcin Rybarczuk, Rybaczuk, czwarty ja, no niestety dziesiąty Patryk w kwalach,
Link będzie niżej. Także zaglądajcie do Do Patryka również, do Artur tak zapraszam. Ma super gameplaye z Pana.
ale Mateusz będzie walczył. Znacie mnie, <laughs> znacie mnie oczywiście z moich filmów, że ja zawsze walczę.
Dobra,
Już tutaj grzejemy silnik. Trzy światła, cztery, pięć i poszli, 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 poszli po zwycięstwo.
Kurde, za dużo obrotów na tym jechać.
Mateusz, jedź, jedź. Wszyscy moi widzowie na to czekają, tak. To by trochę rzuciło mi tyłem. Po prawej stronie Mateusz Fotek chce mi się wpychać, po lewej stronie raczej swoim Red Bullem, a ja nie trzymam się za Mateu-, Mateuszem, musiałem. Same, same Mateuszowie. Drugi Mateusz, trzeci Mateusz, czwarty Mateusz i piąty Mateusz. Co się dzieje?
Oj, Patryku, Patryku, co ty
Słucham?
Trzeba jechać tutaj ładnie.
narobiłeś?
Sekcja S, S S E K.
Co się stało?
Żeś mnie dotknął i poleciałem.
Tutaj oj, ofensywnie.
Nawet tego nie widziałem.
<laughs> Pojechał musiał, a ja już zanim się czaję, już jestem blisko niego, już chcę go
Nawet nie widziałem, ale
Nie no, poleciałeś mi drzwi i jakoś tak myślałem, że oponę poleciałem.
atakować. Jest trochę, czuję, że jest wolniejszy ode mnie troszeczkę. Ale czy się to uda? Czy damy radę? Zobaczymy. Tu już jest drugie okrążenie. Cały czas blisko Mateusza Musiała, którego lekko tepie i robi tak tep, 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 tep.
Zaczyna się kariery.
Już coraz bliżej jego tylniego skrzydła i chce wepchnąć się tutaj. Nie, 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 trochę za, za słaba prędkość, trochę za daleko był niego.
Ale gorszego toru na zahamowanie nie mogłem, nie mogłem być.
Monako, Monako.
Ale tu teraz. Teraz popełnił błąd, wyjechał słabiej, ciągle w niego lekko uderzam, bo nie, nie wiem, tak go laguje, że nie mogę ogarnąć.
Cały Kers. Cisnę ile mogę, chcę już mieć spokój z nim, nie chcę być za nim.
A tak to na puszkę, jak, jak będzie koniec tego, no nie?
Tep, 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 nie wiem gdzie jest. Tam wypadł Marcin Rybaczuk, Rybaczuk wypadł.
Rybak
A ja wyprzedzam musiało, tak, tak, udaje mi się dwie pozycje na jednym zakręcie. Cóż za walka. Stara gwardia na przedzie. Mateusz Sowa i Mateusz Fułek na przedzie. Stara gwardia prowadzi. Aż się lekko zaśmiał Mateusz Sowa.
Jest więcej zakrętów w prawo niż w lewo.
I teraz będziemy uciekać. Oj, tutaj słaby wje-, słabo wjechałem w ten zakręt. Na pewno mistrz tego sezonu jest zdenerwowany, gdyż
Czasami głowa lata, tak jak jest głośno.
Ej, m- musiał mówić, że go dotknąłeś.
on mówi, że tam go dotknąłem. Nie go nie dotknąłem, przecież czysto nie widzieliście, że nie było żadnego kontaktu.
Jo? Nie, Fułek.
Tu już jest piąte okrążenie. Mateusz Sowa ma problemy z oponami, miękkie opony się kończą w jego bolidzie.
No to na i tak już nie mam szans, bo
A ja jestem jego coraz bliżej. Tu za szeroko i wzbogacone i tak jest.
nie mam dawać.
Wychodzę na prowadzenie. Vamos, vamos Mercedes.
Ten, ten tam wiesz, prostował zakręt I poszedł w dół.
Mercedes szaleje na torze. Mówiłem, że na suchym to ja im pokażę. Na pewno się podniecali tym, że wygrali ze mną na mokrym. <clears throat> Ale na suchym jeszcze, jeszcze jestem najlepszy. Jeszcze nie znaleźli na mnie sposobu. Mój McLaren piękny, czarno-fioletowy, z tyłu z kariery. Tu już jest ósme okrążenie, czas na zjazd do boksu, szybciutki zjazd. Na pewno stracę, gdyż zostałem dłużej i moje opony, jeśli widzicie, już są czerwone i mają dosyć.
A wiecie, kto jest następny przeze mnie?
Co oznacza, że miałem słabsze tempo.
Raiden. No bo ja hamowałem tak nie na zakrętu i oni niby jadą, hamowali i obróciło chwila.
Pamiętajcie, jeśli jakaś jedna opona zrobi się czerwona, zjeżdżajcie do boksu. Albo, no, jak jeśli są już dwie albo trzy, to już macie przekichane, panowie i panie, jeśli mnie oglądają i grają w tą grę.
To nie było planowane, ale taka ściana i tam
Bo tu już się kończy trakcja, zaczyna się ślizganie na lodzie i dzikie
Tylko hamować, nie?
Pewnie okolice piątego miejsca.
węże i wszystko co najgorsze. I Williams mnie wyprzedza. Marcin Rybaczuk. Ajajajajaj, niedobrze, niedobrze, spadłem na czwartą pozycję.
To, to się dowiadywałeś po zakręcie?
Co to będzie, co to będzie? Oczywiście co to będzie, Fuli będzie znowu nadganiał, Fuli się znowu nie podda. Tu już jestem blisko Marcina Rybaczuka, dziewiąte okrążenie. Znowu to sama pozycja jak z Ksandrasem, czyli Mateuszem Musiałem. Tu trochę skrócił sobie, ale ja się nie dam.
Co się stało, że spadłeś na trzecie, czwartą pozycję?
Yy, D R S, Kers, wzbogacona i to jest najlepsza technika na wyprzedzanie.
To jest trzeci tutaj, nie?
trzysta dwadzieścia dziewięć, trzysta trzydzieści na prostej, ale prędkość diaboliczna. Widziałem, że dużo wyprzedzał. Ładny, ładny manewr mojej strony. Jedziemy dalej, gonimy następnego. Przede mną już jest Mateusz Musiał.
Lol.
Mateusz Musiał przede mną. Ten sam manewr? Czyżby ten sam manewr?
Teraz wiesz, nie? Bo nie wiem, czy masz to robić.
Ale mam prędkość diaboliczną, nie mam szans.
Liczą się.
Tak jest, już jest druga pozycja.
To lipa, to spadłem.
Przede mną Mateusz Sowa tylko. Znowu nadganiamy, znowu walczymy, znowu się nie poddajemy. Oczywiście, pamiętajcie, nigdy się nie można poddawać. Jeśli jesteś nawet ostatni, kupię dwa trzy punkty, jeśli zdobędziecie dzięki walce, mogą dużo dać na końcu sezonu.
E, e, jeszcze ja ci został.
Także pamiętajcie, nigdy się nie poddawajcie, jeśli idziecie w jakichś ligach, jakichś karierach. A tu, oj, oj, co się dzieje? Błąd McLarena wpadł w żwir i w bandę. Na prowadzeniu znowu Mercedes, mówiłem, nie poddawałem się, robiłem swoje, choć miałem trochę straty do Mateusza Sowy, kierowcy McLarena.
Blokowałem.
On popełnił błąd i stracił prowadzenie w tym wyścigu.
Ja nie czuję się bezpieczeństwa.
Mateusz Fułek na prowadzeniu znowuż. Chyba już mnie nie dogonią, jak sądzicie? Jeśli tak sądzicie, napiszcie w komentarzu. Już mnie chyba nie dogonią. dwunaste okrążenie z dwudziestu siedmiu. Przede mną jeszcze dwa stinty na miękkiej mieszance.
Ja się nie poddam, się tam nie bój.
Ostre ciśnięcie na tej mieszance. Ja już będę robił swoje.
Ja tam przygotuję to.
Ja już będę dojeżdżał, chciał dojechać do mety spokojnie.
Fuliego będę trzymał za sobą, nie muszę mówię przewagi.
trzy przecinek dwa sekundy przed Mateuszem Musiałem i cztery i pół nad Marcinem Rybaczukiem. Coraz dalej się oddalam.
I na pewno.
piętnaste okrążenie, czas na zjazd do boksów po miękką mieszankę, której jeszcze w tym wyścigu nie użyłem.
Coś tam na prostej włączone jest chyba.
Pierwszy, drugi boks.
To ty Fuli?
Jak Fuli, to ja Fuli, zjeżdża Fuli.
O, jaki, jaki ty masz przewagę nad, nad tym y, drugim.
Zjeżdża Fuli do boksu. Szybki pit stopik, panowie, tak, trzy przecinek jeden i jak to jak wyjadę, jak wyjadę.
Trzecim. Dopiero na tym
To jest najważniejszy moment wyścigu.
yy, zakręcie tym.
Gdzie wyjedzie Fuli? Czekamy i... Tak, na prowadzeniu! Jest, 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 vamos! Pierwsza pozycja.
Wjechałeś?
Iha, jedziemy. Mam dużą przewagę nad resztą stawki.
To sam zjebałeś.
Niezłe tempo w moim wykonaniu. Czułem, że bolid prowadzi się tak jak chcę i tak jak żądam.
piętnaście minut deszcz, piętnaście minut deszcz.
Po prostu, choć ten tor, nie czułem się szczerze pewnie na nim, gdyż
Czyli pod koniec, tak jak mówiłem.
Jestem za.
słabo jakoś jechałem, nie wiem.
Rajderski y, strzał w tył na koniec.
Mało na nim jeździłem, jakiejś żadnej ligi oprócz tej, jeszcze pierwszy raz w mojej jakiejś ligo, lidze wyścig tutaj, chyba O R jechałem, ale tam na mokro.
Jak bardzo dla Krystera.
No, ale ja się broniłem jak.
I byłem, nie wiem, który, byłem piąty czy czwarty.
What? Nie!
Tu już jest dwudzieste drugie okrążenie. To będzie pokazane najszybsze okrążenie w moim tym wyścigu, specjalnie dla was.
Uf, nic, nic nie wyskoczyło, że się rozbił.
Kers na prostej, pierwszy zakręt prawy,
Nieźle.
Bubul!
na drugi bieg, spokojnie trzeci, czwarty. Jak najszerzej wychodzimy trochę po tarce. Teraz ostro, jak najofensywnie w tarki wjeżdżamy, gdyż możemy
Co tam się dzieje?
Nie wiem, co stało.
wtedy mieć jak największą prędkość na wyjściu z zakrętu.
Eee, wzięła mnie tarka. Znaczy nie tarka, tylko żwir.
To jest sekcja szybka prawie.
I...
Uuu, ale traci.
Teraz zakręt bez odjęcia, lewy,
I
Kogo?
ostro po tarce, cały czas gaz.
Jak niefortunnie jakoś, nie wiem, ale on tak się uciekał, ale nie we mnie.
Tutaj nie hamujemy praktycznie nic, ostro ofensywnie w tarkę, drugi bieg prawy, jak najszerzej wyjście, oby nas nie spowolniło na żwirze i na trawie.
Łubu, Sowa.
Piąty bieg, nawrót na pierwszym biegu, bardzo najwolniejszy zakręt na tym
Drugi błąd na zakręcie.
Łubu to pojeba, łubu to pojeba.
torze, siedemdziesiąt na godzinę. Jak najszersze wyjście, pięknie po tarce, czwarty, piąty, teraz będzie długa, dosyć prosto, może użyć dosyć dużo kersu, gdyż później już tak jeszcze zostanie jedna prostość, za bardzo się nie przyda.
Pionek jest drugi?
Teraz szybki lewy, bardzo długi, podwójny.
Takie U. Wyjazd z tego dwóch lewych na prostą.
Pamiętasz wtedy ten e, Fuli, wyścig e, Mistrzostw w Indiach?
Chyba najdłuższą na tym torze.
Tam była walka.
Lecz bez strefy D R S.
Ja pierdziucę.
Teraz przed nami bardzo znany zakręt sto trzydzieści R. Bez odjęcia trzysta dwa, trzy, cztery, pięć.
No ale wtedy to była walka.
Dohamowanie do jedynki, sto na godzinę, szykana, prawy, lewy, wyjście na prosty start i mamy koniec okrążenia.
No, już się dawno. Kurde, przyzwyczaiłem, nie?
Czas będzie jeden trzydzieści trzy, sto trzydzieści siedem. Sądzę, że całkiem niezły jak na wyścig.
No niby, żeby powinienem ci puścić, ale...
Próbowałem jeszcze raz takie szybsze okrążenie, ale niestety nie pokonałem tego najszybszego.
Dawid Kwiatkowski jest siódmy.
Kwiatkowski siódmy. To już jest końcówka tego wyścigu, już mogłem <laughs> sobie cisnąć.
Boże,
Ale nie dam się.
Robić co chcieć, bawić się troszeczkę tym wyścigiem, gdyż miałem dużą przewagę nad drugim Mateuszem
Daj mu Dawida.
chyba chyba kończę ten wyścig.
Musiałem, kierowcę Force India i mistrzem. Tu już zaczęło lekko padać na koniec. Mateusz Sowa był bardzo zadowolony z tego, gdyż chciał odrobić, ale to już jest koniec, nie ma już nic.
Też tak. Mam nadzieję, że będzie lepszy. Kończę w tym sezonie jeszcze na trzynastce.
Tonek jeden dwa trzy sześć.
Koniec drugiego sezonu. Niestety
osiem wyścigów.
moje nieobecności nie pozwoliły mi wytrzym- tego utrzymać
I czekamy na czternastkę tak długo.
Koniec elity.
mistrzostwa. Niestety tak wyszło. Dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie, żebym jeździł więcej w takich ligach.
A niestety, ale jeden.
Nagrywał relacje z tego. Dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie.
Będziesz myślał nad numerem. A król, a te numery, które wzięliśmy w tym sezonie, to one zostają nam.
Trzymajcie się. Na razie. Cześć.
Mam nadzieję.
Tak, no mistrz zmienia numerki.